Dzień dobry, Nina Konior. Firma Usługi Informatyczne Szansa z radością dołącza do Z W Soft Global Tour. Zapraszamy projektantów i przedsiębiorców do spotkania z autoryzowanym przedstawicielem Z W C A D w Polsce. Zajmujemy się produkcją i dystrybucją oprogramowania C A D. Świadczymy bezterminowe wsparcie techniczne i przeprowadzamy szkolenia. A ta edycja jest dla nas wyjątkowa, ponieważ objęliśmy statut partnera w konkursie imienia Macieja Nowickiego, który rozstrzygnie się właśnie tutaj na Budmie. Z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że Z W C A D odpowiada potrzebom zarówno projektanta, średniego przedsiębiorcy i dużego przedsiębiorcy wytwórczego. Posiada elastyczną, wieczystą licencję, jest w pełni dofinansowany pod kątem szkoleń, dostosowany do realiów rynkowych, kompatybilny z najpopularniejszymi formatami D W G, D X F, no i objęty bezterminowym wsparciem technicznym dzięki firmie Usługi Informatyczne Szansa. Dziękuję.